No siema. No dobra, to ja też mam live'a, no.
Bardzo się, żebym do ciebie zadzwonił.
Kto? Kto prosił?
Widzowie. Ej, słuchaj, byku.
A, widzowie.
Bo w sumie mówiliśmy, że może zobaczyć, jak mit, jak Isamu wygra na tamtej gali. To może jak na tej gali wygra, to już w ogóle zawalczysz na kolejnej.
<laughs> O, nie no, ja powiedziałem, że mogę zawalczyć, no to po ten. E, tak jak rozmawialiśmy kiedyś, e, miałeś napisać w czerwcu, nie napisałeś, no wiesz, o co chodzi.
Czekaj chwilę, bo coś ludzie mówią, że mikro szumi, ale nie wiem, czy szumi, czy nie szumi.
Mhm.
Chyba jest dobrze. Yy, a może...
Mówię, że ten, że, że przecież rozmawialiśmy w tym, w maju, mówiłeś, że napiszesz w czerwcu, jest wrzesień, za trzy dni nie napisałeś, nie?
Czekaj chwilę. Ale to na szóstkę, nie?
A kiedy jest szóstka? A nie, bo teraz jest pięć, nie? Dobrze mówię.
Tak, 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 tak.
Czyli sześć będzie pewnie po nowym roku, nie?
Ale... Tak, po nowym roku.
No to po nowym roku.
A myślę, że... A myślę, że słuchaj... Myślę, że... Bo na przykład dużo ludzi pisze, że albo z Kruszwilem, albo z Dubielem.
E, łatwi przeciwnicy, jak najbardziej. Gdzie, gdzie...
Mówisz, że są łatwi przeciwnicy dla ciebie?
Znaczy no... E, znaczy no, <laughs> inaczej. <laughs> Najgorsze, co może się wydarzyć, to że teraz, teraz wyzywać typa, a potem dostać od niego wdziąsło, nie? Więc, <laughs> więc no, a... Mm, ale wydaje mi się, że mógłbym się tego podjąć, więc może inaczej. Może nie tyle, że łatwi przeciwnicy, ale wydaje mi się, że mógłbym tego, mógłbym się tego podjąć, tylko odnośnie Marcina Dubiela nie jestem pewien, bo życie wystarczająco mu, wystarczająco go wyjaśniło, żebym jeszcze go bił przy ludziach, nie?
Rozumiem.
No.
Pogadam z Marcinem przez...
A poza tym, poza tym ja Marcinka lubię, więc ten, więc tak trochę, wiesz, to jest tak, jakbym miał się bić z Graczolem, nie?
Kropka wpisz wyk jak prawidłowo zrobić anal. pięć złotych.
Znaczy może nie, nie w takiej skali, nie? Nie, nie przyrównujmy Dubiela do Graczola, bo Graczol jest powiedzmy bliższy, nie? Czy, czy jakaś osoba, z którymi się, z którymi się kumplujemy na co dzień, ale no... Dobrze też by było, jak, dobrze też jest, jak kogoś nie lubisz, nie?
Okej.
I że aż, wiesz, że aż cię ręka świerzbi, żeby go pobłogosławić.
Ale wiem, że ty, no, to ten, no jednak mimo wszystko Marek chyba najbardziej tobie odpowiadał, co?
Ehm, e, powiem ci tak, jest, jest, jest jeszcze ten, a w ogóle Kruszwil walczy z Mini Mike'iem, czy nie?
Niebawem się dowiemy, czy walczy, czy nie walczy, bo będą ogłoszone kolejne walki.
Nie, nie. Mhm. Aha, dobra. To jak ten, bo, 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 bo z racji tego, że dzisiaj, bo dzisiaj widziałem, że trzy ogłosiliście, myślałem, że ten, że, że ta walka jakby była, to też by była ogłoszona, więc się, więc się zastanawiałem, czy po prostu odrzucił, czy nie.
Czarny. Nitro, jak możesz to zobacz na kanał The Streams i weź się wypowiedz, co o nich sądzisz, pozdrowionka. pięć złotych.
Więc no, więc jeśli się...
Niebawem będzie info, czy się ta walka odbędzie, czy się nie odbędzie.
Mhm.
Myślę, że to będzie duże zaskoczenie.
Szybka Sanderko.
W ogóle kolejne walki, no wa- karta walki jest mega.
Hejka Nitro, kiedy Omek T V?
No widzimy się na gali, więc tak jak ostatnio będziemy
sześć złotych i piętnaście groszy.
Będziemy rozmawiać w tym kierunku.
oglądali razem. Będziemy rozmawiać i teraz będziemy mogli pogadać już poważnie, bo Fajnie było ciebie zobaczyć w oktagonie.
E... No dobrze, to ten, to, no to tyle, nie? Ja jak najbardziej, y, Rafonik zostanie w dziąsło, więc ten, więc będę miał podwójną motywację, jeszcze Marcin Makowski tam, y, no, y, nie, nie ma, trzeba utrzymać rekord, tak?
Miłosierny szy. Panie Sergiuszu, pierdol te ome i jak chcesz, to dawaj przegląd YouTube'a codziennie, pozdrowienia z Szczecina. pięć złotych.
Musimy mieć zero porażek jako ekipa, więc no, jak najbardziej. A jak mi dasz jakiegoś tam jednego z tych dwóch lamusów, to będzie jeszcze lepiej. Nie no, oczywiście pozdrawiam ich i ten,
Okej, dobra.
Zboczona Natalia.
i ten, nie ma ten, nie ma żadnej spiny, ale ludzie lubią ostre słowa, e, to na koniec powiem chili.
Chaos boczo, chaos boczo, chaos boczo, chaos boczo, chaos boczo, chaos boczo. pięć złotych.
Okej. Co powiesz na koniec?
Dobra, no to no.